Yo, siemano, z tej strony Lolek Minecraft i słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku na tym kanale. I nie są to Bedwarsy, jest to nowa seria Wild West Survival. Dobra, ja będę sprawdzał, czy się nagrywa, wiadomo. Dobrze, jak widzicie, mamy tutaj taką fajną naprawdę mapkę. Jest bardzo fajna. Zaczniemy sobie ją zwiedzać. Oczywiście polega to na dzikim zachodzie Minecraftowym. Dobra, oni tutaj różne rzeczy sprzedają. Nie. Dobra. Chodźmy teraz do tego domku. I co ten... Ten jest... Tam nic nie ma. Jonathan. Czekajcie, bo się ścięło trochę. Tu jest Jonathan. Aha, on sprzedaje takie rzeczy. O! Jajki! Dobra. Spoko. A tu, słuchajcie, jest hotel. To jest, słuchajcie, hotel. Więc chodźmy do tego hotelu, zobaczymy, co tam ciekawego dają. Dobra. Widzę, że jest recepcja. Czy ty coś mnie tak... Chodź tu, podejdź tu. Czy ty coś sprzedajesz? Nie, nic nie jest. Tu jest jakaś jadalnia. Yy, okej. Okay. D. Dobra, i co tu dają? Dobra, tutaj jest y, pokoje, tutaj są jeden pokój, tutaj jest wyjście na balkon, taki. Dobrze, sprawdźmy, czy się nagrywa. <laughs> Okej, okay. Teraz tu są schody na górę. Tutaj jest kolejny pokój, taki większy już. Okna są fajne, bo to jest oczywiście, słuchajcie, tekstur pack, fajny taki. Room jeden. Teraz do tutaj, który jest? Room trzy, dobra. O, ten jest największy. Dobrze, bierzemy to. To będzie, słuchajcie, nasz pokój. <gasps> Mamy balkon, ale fajnie. Dobra. Teraz sobie pójdziemy na dół. Pójdziemy sobie zwiedzać dalej te budyneczki. Dobrze. O, o tu w ogóle konie są przywiązane. Ja, ale sztos. Co to jest takie? Jezus, czy to jest pierdel? Czy to nie? Nie, to nie jest od barwników. Okej, ten też jajki sprzedaje. Tutaj jest, jak on się nazywa? On się nie nazywa. Okej. O nie! Idzie ta noc. Ale wiecie co? Tu podobno coś w powietrzu wisi. I yy, te zombiaki nie mogą jeść villagerów. One są te, ci villagerowie nieśmiertelni. Więc super.
Dobra, co my tutaj mamy? Ramon. <laughs> Ramon, jest. Ramon. Ej, a tam... Ej, tam jest skrzyneczka. Uuu, widzicie? Mamy jedzenie. Aha, i... Aha, bo my mamy poziom trudności peaceful. Okej. Czyli mamy na razie peaceful, spoko. Ja to ogarnę, bo to jest, słuchajcie, serwer, no nie? Więc ja tu mogę wszystko poogarniać, żeby to już ten peaceful nie był. Się zmieścimy w dziesięciu minutkach. Dobra. O, o, o! O, opłaca się. Dobra. A jeszcze, czekajcie, ten tu, ten. Chodź tu! Okej. Ty, fajne, fajne, naprawdę. Tutaj też jakaś woda. Dobra, teraz w tym byliśmy i w tym byliśmy. Teraz nie byliśmy w tym budynku. Okej. Nie. Nie mówcie, że to jest więzienie. To jest więzienie. No dobra, spoko. I ostatni budynek? Ostatni. Okej, ten tutaj sprzedaje... Jaki fajny ten. Glowstone niestety. To jest Tobi, Tobi. Elo Tobi, co dajesz? O! Ty, fajne rzeczy. Dobra. Epic. Dobra, słuchajcie, pójdziemy sobie przenocować w hotelu. Musimy sobie ogarnąć jakieś itemy. Tylko pytanie jak? To jest teraz dobre pytanko. Dobra, y, użyczcie tego pokoju. Ja mam taki pomysł, żeby zabrać tą skrzynię. Się nam przyda. <clears throat> Dobra. Teraz idziemy choćby po jakieś drewno, tylko skąd ja wziąć drewno, jak tu żadnego nie ma drzewa. A tu po, musiałyby być gdzieś te, słuchajcie, yy, wiecie, samorodki. Aha, ale tu można handlować. Czekajcie, ten chyba yy, dawał coś. O, nic, dobra, to. Program powder. Cake. O, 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 o! Słuchajcie, zaraz pozbieramy kaktusiki. Choćby pozbierać kaktusy. <clears throat> Bo tu jest dużo kaktusów. Uuu! O! Mamy smycz. Smycz. Uuu. Okej. Mamy smycz. Pięć, ponad pięć minut ten filmik trwa. Dobra. Mm, zbieramy te kaktusy, słuchajcie, i zaraz sobie kupimy te samorodki, bo to jest tutaj pieniądze. Są pieniądze na ten. Co tam jest? Dobra, nieważne, taki bug minecraftowy. Ja i potem tu oczywiście, słuchajcie, poza odcineczkiem o, o, odsadzę. Na następny odcineczek po, postaram się mieć jakieś fajne już itemki.
Okej. Okej. Idziemy teraz kupić samorodek. Samorodek X D. Sobie możemy nawet konia jakiegoś wziąć. Gdzie to było? Tu. Ja wiem, co jeszcze zrobimy, ale to czekajcie. Dobra, mamy samorodek. Yy, teraz by się przydało... Czekajcie, czy to jest siano? Tak, snop siana. A to słuchajcie, bierzemy te snopy i wiecie, co ja z tego zrobię? Chlebek. To jest dobry pomysł. I Jezu, zady tu jest drewno. O, rany boskie. Ale ja jestem dziwny. Nie no, nie jestem dziwny, mogłem nie widzieć. Dobra. Drewienko, drewienko. A jakie to w ogóle jest świerk? Świerk. Dobra, słuchajcie, napiszcie mi, czy ta seria się wam spodoba. To będzie z tego więcej odcinków. Link do mapki będziecie mieli w opisie i link do tego teksturpaka również będziecie mieli w opisie. Dobra. Okej, na razie nam to starczy. Stak pochodni mamy. Dobra, robimy pyk. Teraz robimy crafting table. Dobra, chodźmy do naszego tego hotelu. Pokoju. Okej. Na razie tu wam wszyściutko pokazałem. Dobra, to jest nasz pokój. Mamy nawet skrzynkę już, więc jest dobrze. Dobra. Patyczki. Zrobimy sobie y, kilof, choćby wykopać kamień. Wykopiemy kamień, zrobimy sobie itemki, trochę y, ogarniemy teren. Myślę, że zakończymy ten odcineczek, bo pierwszy to będzie taki krótszy, nie? Dobra. Aha, to jest piaskowiec. I tak wygląda cobblestone. Fajnie, fajnie. Piecyk się też przyda. Mm, dobra. Aha, i słuchajcie, żeby nie było, na razie nie nagrywam odcineczków z tych, wiecie, mm, z kamerką. Być może kiedyś wrzucę odcineczek z kamerką. Bo ja już widzę, jak wy mi to piszecie w, w komentarzach. Dobra.
Wychodzimy stąd. Nie, nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść. O, dobra. <laughs> yy, yy, zapylamy do hotelu. O, tam była szafa grająca. <clears throat> Dobra, przyda się. Okej, możemy teraz sobie zrobić itemy. Czyli na przykład sikiera, kilof, łopata, yy, mieczyk, piecyk. Okej, teraz sobie zrobimy jedzonko. Okej, mamy trzydzieści dziewięć chleba. Jak na start jest naprawdę git. Dobra, tu odłóżmy jakieś niepotrzebne... Czy tu jest oświetlenie? Słabiutkie jest oświetlenie. To weźmy to oświetlimy trochę ten hotel. Okej. Dobra, tu taki pokój. Aha, słuchajcie, ja mam bardzo dużo pomysłów na serię. Możecie mi też podsyłać jakieś pomysły właśnie na tę serię, więc byłoby fajnie. Dobra, na razie odłóżmy to i odłóżmy to. Okej, o itemy się bać już nie muszę teraz. Pochodnie są. Dobra, do trzynastu minutek się zmieścimy. Okej, i słuchajcie, idziemy sobie wybrać konika teraz i zakończymy ten odcinek. Dobra. Mm, o, tak, ten. To są moje konie. Y, dobra, chodź. Dobra, idziesz ze mną teraz. Masz to i masz tu sieć. No i dobra, słuchajcie, no wszystko wam tutaj pokazałem na tym dzikim zachodzie na razie. Myślę, że ta seria będzie naprawdę spoczko. Mi się to bardzo oczywiście podoba. Czekajcie, bo mam laga. Mam laga. O, dobra, już nie mam laga. Więc ja mam nadzieję, że wam się taki odcineczek spodobał. Zostawcie lajka w górę i subika z dzwoneczkiem, jak się wam podoba. Naprawdę polecam wam, dzyndzolcie dzwoneczkiem. Dobra, a teraz ja będę już kończyć ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, to, to dobrze. To trzymajcie się, no i cześć. Elo.